Bardzo ważnym elementem jest to, żeby zdiagnozować, jaka jest maksymalna częstość skurczów serca. Jaka jest maksymalna częstość skurczów serca? Bardzo często zawodnicy, a właściwie trenerzy stosują tradycyjny wzór dwieście dwadzieścia minus wiek razy zero przecinek osiemdziesiąt pięć, to niejako jest ta wartość progowa. Ale ja zapytam takiego trenera, panie trenerze, no a jeśli pan ma po prostu piętnastu zawodników i wszyscy mają po dwadzieścia lat, to pan zastosuje to samo obciążenie? A przecież w tej grupie ma pan kilku zawodników o predyspozycjach szybkościowych, wytrzymałościowych, wytrzymałościowo-szybkościowych. No to się po prostu nie trzyma, przepraszam za trywialne określenie, kupy, to o czymś my dzisiaj rozmawiali. W związku z powyższym to jest przykład, to jest przykład, że musimy troszeczkę inaczej do tego podejść, ale z drugiej strony bardzo jest ważne, bo na podstawie, na podstawie tej maksymalnej częstości skurczów serca możemy tej rzeczywistej, tej rzeczywistej maksymalnej częstości skurczów serca zarejestrowanych w teście wysiłkowym, możemy na tej podstawie wyliczyć tą intensywność, która jest przybliżona. Nie mam możliwości zrobienia badań fizjologicznych, nie jestem w stanie zrobić to ani w warunkach treningowych, ani w laboratoryjnych, bo nie mam na to pieniędzy. No więc w związku z powyższym, jeśli takich możliwości nie mam, to wystarczy przeprowadzić po prostu ten test wysiłkowy, który pozwoli na zarejestrowanie maksymalnej częstości skurczów serca i przykładowo jest to dwieście uderzeń na, na minutę i od tej wartości obliczyć po prostu e, intensywność na przykład progową, która mieści się mniej więcej w przedziale osiemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa procent maksymalnej częstości skurczów serca. W związku z powyższym bardzo ważne jest, żeby właśnie można e, wyliczać to z rzeczywistych wartości, a nie z e, podawanych w różnych wzorach, podawanych w różnych publikatorach. A więc rzeczywista, maksymalna częstość skurczów serca i w związku z powyższym są różne testy. No ja tam już o kilku testach opisywałem w różnych swoich książkach. Pan wspominał po prostu o dwóch książkach. To są oczywiście w ostatnim okresie czasu, ale ja jestem autorem, proszę się do tego nie zrozumieć, ja jestem autorem siedmiu pozycji książkowych, takich zbiorczych, ale to tak na marginesie.
Muszę zaktualizować strony, z których czerpałem wiedzę o panu.
I tam, i tam, i tam, no, no to, no może jeszcze wtedy nie było internetu. <laughs>
<laughs> No może tak.
Ale to zostawię ten temat, więc chcę powiedzieć, że te wartości, te wartości procentowe w odniesieniu do H, H R max, czyli maksymalnej częstości skurczów serca, dają rzeczywiście dużą, duże prawdopodobieństwo, że trafiam z tym po prostu obciążeniem. Oczywiście najlepiej byłoby, żeby miał wyznaczony ten dany zawodnik próg indywidualny i do tego progu bezpośrednio dostosować. Ale jeśli, jak powiedziałem, nie mam tej możliwości, to wystarczy zrobić właśnie ten test, ten test wysiłkowy, terenowy, żeby zarejestrować maksymalną częstość skurczów serca. I na przykład taki test mojego autorstwa sześciominutowy. Bardzo proste wykonanie. Test, nie można za szybko wystartować, ma do dyspozycji sześć minut. W tych sześciu minutach ma wykonać jak największy zakres pracy, czyli ma przebiec jak największy dystans. On sobie sam reguluje po prostu narastającą intensywność. No i na ostatnich dwustu trzystu metrach jedzie oczywiście już na maksa. No oczywiście ma założone na sobie sportester, no i w momencie dobiegania czy kończenia się testu rejestrujemy maksymalną częstość skurczów serca. Drugi test. Na...
Banalne, nawet bez sporttestera, bo można przecież...
Tak, tak, tak. Ale, ale tu ten sportester jest bardzo, bardzo ważny, bo on jest dokładniejszy niż byśmy na przykład to mierzyli metodą palpacyjną z na przykład z tętnicy promieniowej.
Mhm. No jasne.
Następny test na obwodzie na przykład na obwodzie boiska, mianowicie cztery obwody boiska piłkarskiego. Pierwszy, tak jest.
Czyli tysiąc sześćset metrów.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy obwód sto dwadzieścia sekund, drugi obwód sto sekund, trzeci obwód osiemdziesiąt pięć sekund, a więc biegniemy coraz szybciej na każdym obwodzie.
Coraz szybciej.
No i ostatni obwód, pierwsze dwieście metrów w trzydzieści pięć sekund i ostatnie dwieście metrów na maksa. Bardzo prosty test, też daje możliwość pokazania tej, tej właśnie, możliwość zarejestrowania tej maksymalnej częstości skurczów serca. Ale też i, i, i też test pana doktora Ochmana z naszej uczelni też daje gwarancję zarejestrowania maksymalnej częstości skurczów serca. Także tych testów jest dość dużo i wystarczy po prostu zarejestrować tą częstość skurczów serca maksymalną i od niej, czy, i od niej, czy na podstawie tej wartości wyliczać po prostu określone strefy intensywności wysiłku. W zależności od tego, o czym rozmawiamy, o jakie, jaką zdolność motoryczną kształtujemy w danym momencie. W danej, w danej, w danej jednostce treningowej.
Doktor Ochman.